Graliście kiedyś w trzy karty? Jeżeli nie, to nigdy tego nie róbcie. To hazardowa gra, w której naprawdę możecie dużo stracić i raczej nigdy nie wygracie. My ją zrobimy teraz tylko dla zabawy. Spójrzcie, mam jednego czerwonego asa, mam drugiego czerwonego asa i mam jednego czarnego asa. I teraz waszym zadaniem będzie odnaleźć tego czarnego asa wśród tych dwóch czerwonych. Ale żeby to nie było za proste, to ja wam to trochę pomieszam. Teraz musicie mi odpowiedzieć na pytanie, jaka karta znajduje się na samym dole. No dobra, to było proste i pewnie wiecie, że też czarny as. Ale skoro tutaj jest czarny as, to czerwony musi znajdować się zarówno tutaj, jak i tutaj. Mam rację? No to sprawdźmy to. Tutaj mamy czarnego asa i po środku również jest czarny as. I teraz może wam się wydawać, że wszystkie karty to tak naprawdę czarne asy. Ale to nieprawda. Czerwony dalej jest w grze. To skoro czerwony jest na dole, to czarny musi znajdować się albo tutaj, albo tutaj. No nie ma innego wyjścia. To sprawdźmy to. Tutaj mamy czerwonego asa i po środku jest czerwony as. I teraz z kolei może wam się wydawać, że wszystkie karty to czerwone asy. Ale zagrajmy w otwarte karty. Skoro wiecie, że tutaj jest czerwony as, tutaj jest czarny as, to jaka to jest karta? Czarna? Czerwona? Nie. Tutaj tak naprawdę mamy jokera. Jeżeli Ci się to podobało, daj znać w komentarzu, a także zostaw obserwację i serduszko.